Mam na imię Rafał. W Betlejem przebywam od 5 lat. Trafiłem tutaj za namową znajomego księdza proboszcza i radnego z mojej okolicy. Przed przybyciem do wspólnoty borykałem się z nałogiem alkoholowym. Byłem bezdomny, mieszkałem w samodzielnie wybudowanej szopce, którą nie wiedząc czemu nazwałem Betlejemką. Co najdziwniejsze, nigdy nawet nie słyszałem o takim miejscu jak Betlejem w Jaworznie. Czyżby to przeznaczenie, a może opatrzność boska, która sprawiła, że przyjęto mnie z mojej skromnej Betlejemki do domu Betlejem. Dzięki wsparciu wspólnoty udało mi się zerwać z nałogiem i znaleźć nowy cel w życiu. Obecnie prowadzę trzeźwe życie. Skupiam się na opiece nad zwierzętami, co daje mi poczucie spełnienia i odpowiedzialności. Moje codzienne życie może nie było zbyt proste, ale dzięki tym ludziom powróciła mi wiara w kolejny lepszy dzień.